Mój piękny por już dojrzał. Zaglądałam dzisiaj, ma czarne ziarenka. Przyjrzę mu się jeszcze dokładniej we wtorek, bo we wtorek niestety trzeba będzie obciąć go, uciąć mu głowę, wysuszyć ziarenka i zobaczymy w przyszłym roku. Nie wiem, wydaje mi się, że jeszcze trzeba by było chwilkę poczekać, więc dlatego zobaczymy we wtorek, jak on będzie wyglądał. Ma tak duże, czarne, piękne nasiona, że w życiu takich nie widziałam porów. Takich nasion pora. Trzyma się z podpórkami. Zaraz te podpórki jeszcze mocniej go przywiążę. Przez 3 dni mają być dość spore wiatry, aby mu się jakaś krzywda nie stała. Jeszcze kurczę, zielone to jest. Troszeczkę. No nic. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W nocy są już przymrozki i jakoś mu nie szkodzą.